Cześć, witajcie, Robert Mazurek. Witam serdecznie na vlogu Świata Akumulatorów. Kto to?
Dobre pytanie.
No, poznajecie? To jest właśnie Łukasz Wilke. Łukasz, przywitaj się. Słuchajcie, Łukasz będzie miał teraz okazję pomóc z jednym tematem.
Witam wszystkich.
Ja przełączę naszą kamerę na stronę. Łukasz, jak myślisz, co tam jest w środku? Domyślasz się, czy nie bardzo?
Nie, nie bardzo, nie domyślam, nie wiem, nie mam pojęcia.
No to pomóż mi to wyjąć. Co tutaj piszę już na samym początku?
Alfabat!
A, widzisz.
Nasz najlepszy sprzęt do diagnozy akumulatorów.
No, podobno, podobno. Podobno. Pomożesz mi ty z tym. To jest dla Przemka, będzie. Miał być dla Piotrka, ale dla Piotrka będę miał troszeczkę inne urządzenie, bo Alfabat od października nie ma jakiegoś niczego. Dobra.
Nie.
Dobra.
Ewentualnie można jeszcze później sprawdzić.
Dobra, to sprawdzimy. Weźmiemy. O, tutaj mamy taki nożyk. Proszę Cię, Łukasz, czyń honory.
Wow.
Łukasz, Przemcio, to jest dla Przemka z Krakowa, a dla Piotra, który będzie też robił trochę więcej badań, będzie inne urządzonko z bardziej open serwisem. Co?
Wybacz, że rozdziewiczam za ciebie, ale na potrzeby filmu i promocji
<laughs> Przemuś się nie pogniewa. Tak. Popatrz, fajnie. Jest instrukcja wreszcie. Pierwszy raz, powiem Ci, że pierwszy raz widzę instrukcję w wersji drukowanej. Nigdy, nigdy jej nie widziałem. Jest mail serwisowy, w razie czego, ale już do Niemiec podawany.
już do Niemiec.
Tak. Co tu piszę? Belrona.
Beltrona.
Beltrona. O.
Beltrona.
Natomiast podobno się niewiele różni. Tutaj jest sofcik jakiś, to możemy wziąć i Alfabat dla Przemcia. No proszę.
Wow. O, Beltrona z nowym logiem.
Tak. Łukasz, jeszcze jeden temat musimy ogarnąć. Weźmiesz tego zabytkowego zapa? To widzowie naszego vlogowego kanału Świat Akumulatorów dowiedzą się coś więcej, bo teraz tak, daj go tutaj.
Pamiętacie go?
Tak. Będzie fajny filmek o tym teraz. Słuchajcie, ten akumulator ma 30 lat. 1990 rok produkcji. Łukasz, dawaj przewody do rozładowania. Ten akumulator, słuchajcie, rozładuję go tym oto testerem, żeby sprawdzić jego sprawność dla Przemka, żebym wiedział, że nie wciskamy żadnego kitu, jeżeli chodzi o urządzenie, i trafi do mojej 508 i będę jeździł w trybie miejskim i ładował.
508?
Mhm. Tak. 2.0 HDI. Słuchajcie, Łukasz Wilke obsługuje Alfabata.
Pierwszy raz, ale jakbym wiedział.
Pierwszy raz, ale słuchajcie, bez pomocy sobie da spokojnie radę.
Pamiętajcie, pierw plus, potem minus.
Tak jest. Odpalaj maszynę, Łukasz.
Tylko gdzie to się pali? Tu.
O.
O! Mamy małą wadę fabryczną.
Mhm. No spoko, naciśnij Enter, zaraz zobaczymy. Dobra, rozłącz go teraz. No nie, tutaj możemy. Możesz tak? Okej, możesz, no. On jest teraz ustawiony na... On jest teraz ustawiony tylko na jeden profil i trzeba mu tak. Capacity 20. I to jest, sorry, rozpędziłem się, 45 ma ten akumulator.
Prawdopodobnie.
I sprawdzimy, jaką ma pojemność. To w każdym razie na pewno musimy zgłosić od razu.
No niestety.
Zobaczyć, z czego wynika, bo mamy jeden pasek przeleciały przez to, nie?
Może być kosmetyczna sprawa, taśma albo coś.
Mhm. Ale zobaczymy. Skontaktuję się zaraz z ten. No, odpalamy. Dawaj. I teraz Łukasz, 45 zaznaczyliśmy, czyli według ustawień fabrycznych 15 amperów powinno się pojawić nie więcej przy rozładowaniu.
Zaraz zobaczymy. I jest.
Lepiej widać przez kamerę.
No.
No. Zobaczę, w czym rzecz. W każdym razie zobaczymy, jaka wyjdzie pojemność z tego akumulatora i tyle. O. A my możemy wrócić dalej. Słuchaj.
Możecie szacować oczywiście w komentarzach, czy...
Mhm. Ile wyjdzie? Właśnie, bo to zobaczycie dopiero za 2-3 tygodnie na kanale Mr.
Tak.
Akumulator. Łukasz jest na wakacjach w Polsce, bo Łukasz jest emigrantem jeszcze przez jakiś czas, mieszka w Szwecji, ale doskonale go znacie z forum.
Z forum.
Tak, Łukasz, Piotr
To ja jestem tym złym administratorem, który niestety...
robi co trzeba, a nie złym administratorem. Także słuchajcie, Łukasz, Piotr i ja w nieco mniejszym stopniu odpowiadamy za forum pasjonatów, prostowników, akumulatorów. Jeżeli cokolwiek potrzebujecie, to warto, bo chłopaki robią kawał świetnej roboty. Także widzicie, taki niespodziewany gość w Szczecinie, ale jeszcze...
Już nie chwal, już nie chwal. Tak.
No, ale jeszcze go Tak, ale jeszcze go zobaczycie jutro, bo jutro w jego samochodzie będziemy montować pewien akumulator, który będzie testowany.
Robimy swoje po prostu. Będzie testowany.
Będzie testowany akumulator, to będą akumulatory, które... Tyle.
Tyle.
Jutro się okaże.
Się okaże.
Także Łukasz, słuchajcie, my zabieramy się za resztę rzeczy, czekamy jeszcze na Tytusa, a zobaczymy się też pewnie jutro. Skoro Łukasz jest, trzeba go wykorzystać. A Łukasz, jak się nazywa ten? Amator Kombinator, tak?
Amator kombinator.
Wbijajcie na kanał Łukasza, Amator Kombinator. Słuchajcie, zobaczcie.
Nie lajkujcie, nie subskrybujcie, nie komentujcie.
Tak, zero nic.
Nic.
<laughs> Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej.